Mniam, ale pyszne płatki.
Byłoby coś lepszego, gdybyś nie przypaliła tostów.
Nie moja wina, że były łatwopalne.
Miałaś ich tylko pilnować.
W twoich rękach, Monika, wszystko jest łatwopalne.
O, telefon dzwoni. Edyta, odbierz, mi się nie chce.
Dobra, Leniu. Halo? Edyta Sienkiewicz.
Dzień dobry, Aneta Parzygęba, agencja aktorska Kot i Spółka. Mam dla pani wiadomość.
Macie dla mnie kolejny casting? Z chęcią przyjdę.
Nie, dzwonię, by powiedzieć pani, że dostała pani rolę w Siostrze Matyldzie.
Naprawdę? To nie jest żart? Proszę mi powiedzieć, ja niczego nigdy nie wygrałam.
Tak, naprawdę.
Hurra!
Zdjęcia ruszają już za tydzień i musi pani tam już być, na planie w Sandomierzu.
Już za tydzień? Tak szybko?
Tak, zdjęli z anteny księdza Mateusza i trzeba przyspieszyć produkcję.
Dziękuję, tak, będę, będę. Do widzenia. Mam dla was wieści. Nie jedzcie, teraz ja mówię.
Co się stało? Wygrałaś w lotto?
Nie, coś lepszego.
Ojoj, sprzedała się nerkę na czarnym rynku?
Monika, jak ty coś powiesz? Dostałam główną rolę w nowym serialu.
Co? Nie wiedziałem, że chodzisz na castingi.
Od pewnego czasu zacząłem chodzić. To jest moje marzenie z dzieciństwa, by zostać aktorką. Nie wiedziałam, że się spełni.
A jaki to serial w ogóle? Na pewno będę oglądała.
Siostra Matylda zastąpi księdza Mateusza.
O, to super! Nareszcie tego nie będzie. Ten ksiądz był już taki nudny.
Czytałem, że ksiądz Mateusz zginie w ostatnim odcinku w wypadku rowerowym. Zderzy się z innym rowerem.
Straszne, ale ja zagram siostrę Matyldę, tylko jest jeden problem.
Jaki?
Zdjęcia zaczynają się już za tydzień i to w Sandomierzu.
Co?
Tak, niestety będę musiała was opuścić.
O nie! Zadzwonię, może jeszcze odratują księdza Mateusza.
Ale my nie chcemy, żebyś wyjeżdżała.
Niestety muszę, to było zawsze moje marzenie, żeby być aktorką. Wybaczcie, muszę powiadomić Jabłońskich. Zostało mi mało czasu.
Monika, nie załamuj się, jeszcze ja ci zostałem.
Ale ja wolę dziewczyny.
Co? Jesteś lesbijką?
Nie no, coś ty, w sensie, że wolę mieszkać z dziewczyną.
A, jesteś staroświecka.
Tak, Edyta? O czym chciałaś nam powiedzieć?
Niestety muszę się wyprowadzić. Już za tydzień wyjeżdżam i zaczynam nowe życie.
Co? Tak od razu? A kto mi teraz zapłaci czynsz? A gdzie ja teraz znajdę nowego lokatora?
Panie Henryku, proszę się nie martwić. Na pewno szybko pan kogoś znajdzie. Mogę nawet zapłacić jeszcze za ten miesiąc, bo będę teraz zarabiała 3 razy więcej.
Co? Dostałaś nową pracę?
Tak, przez to wyjeżdżam. Ta praca jest taka przyjemna, od zawsze chciałam to robić. Jeszcze będzie bardzo luksusowo i pozna wielu bogatych ludzi.
Gratuluję, moje dziecko! Będę trzymać za ciebie kciuki.
Edyta, chodź tu, znalazłam coś.
Przepraszam, to ja już pójdę.
Ciekawe, jaka to praca.
Jadwiga, to wiadomo, nie kojarzysz faktów, będzie teraz dużo zarabiała.
No i co z tego? Mi to nic nie mówi.
I w dodatku tak szybko znalazła tę pracę. I luksusy będą, to proste, będzie luksusową prostytutką.
Co ty, Heniu? Upadłeś na głowę?
Jadwiga, pomyśl logicznie, gdzie by znalazła tak szybko, tak dobrze płatną pracę?
I od zawsze o tym marzyła? I lubi to robić?
No właśnie, od razu podejrzewałem, ta dziewczyna nie może się marnować.
Heniu, ty erotomanie! Ty fantazjujesz o Edycie? Ty świnio! O mnie by mogłeś lepiej.
Nie znoszę pożegnań. Już cię nigdy nie zobaczę.
Przecież się spotkamy kiedyś. W tym serialu nie będę grała całe życie.
Ale już nie będziemy razem mieszkać. Teraz jakaś obca osoba się do nas wprowadzi.
Na pewno nie będzie aż tak źle.
Edyta, mogę cię pocałować na koniec?
Jasne, dawaj! Łapy precz! Żartowałam! Jak już, to mogę cię uściskać.
Ja też chcę.
Zaniosłem już pani bagaże do taksówki. Czy coś jeszcze mam zanieść?
Nie, dziękuję. Będę za wami tęsknić. Przyszliście państwo ze mną się pożegnać. Jakie to miłe.
Edyta, może się jeszcze zastanowisz, czy chcesz wyjechać i mieć taką pracę.
Oczywiście, zawsze o tym marzyłam. To jest najpiękniejszy zawód, jaki mogłabym uprawiać.
Ale to jest niebezpieczne. Mogą cię nawet czasem pobić.
Kto?
Klienci!
Nie rozumiem. Jacy klienci?
No twoi, przecież będziesz luksusową prostytutką.
Co? Jak pan śmie? Będę aktorką. Dostałam rolę w siostrze Matyldzie.
Oj, coś mi się pomyliło. Jadwiga tak wymyśliła, że będziesz tą prostytutką.
Co? Ja? Ty to wymyśliłeś! Nie zwalaj na mnie!
Dobrze, ja już muszę iść. Do widzenia.
Trzymaj się na nowej drodze, moje dziecko. Henio, jak ty coś wymyślisz, że niby ona będzie prostytutką, a się okazało, że będzie zakonnicą.
A skąd mogłem wiedzieć? To podobne zawody.
Podobne? Henio, coś ty, chyba przeciwne. Proszę do domu, natychmiast.